Po tym, jak moja ukochana odeszła, świat zatonął w ciemności. To, co kiedyś było pełne radości i nadziei, teraz wydawało się być jedynie pustką. Nikt nie potrafił zrozumieć tego, przez co przechodziłem, ani nie dostrzegał, jak bardzo boli mnie jej nieobecność. Zamiast pogrążać się w rozpaczy, postanowiłem wyjść z tego piekła. Zanurzyłem się w pracy, w poszukiwaniu siły, której tak desperacko potrzebowałem. Z każdym dniem stawałem się silniejszy. Po wielu godzinach zmagań udało mi się osiągnąć poziom dwa. Czułem, jak rośnie we mnie nowa energia, choć nie potrafiłem jeszcze zrozumieć, co tak naprawdę oznacza ta siła. Wkrótce potem przeskoczyłem na poziom trzy, a potem cztery, jakby nic nie mogło mnie powstrzymać. Każdy dzień był krokiem ku lepszej wersji mnie samego, jednak wciąż czułem, że czegoś brakuje. Zrozumiałem wtedy, że nie wystarczy jedynie rozwijać ducha, nie wystarczy gromadzić siły i mocy. Muszę zadbać o siebie całościowo, nie tylko mentalnie, ale i fizycznie. Dlatego porzuciłem broń, którą wcześniej trzymałem z determinacją. Zrozumiałem, że prawdziwa moc nie leży w ostrzu, ale w ciele i umyśle. Zacząłem trenować, rozwijając swoje umiejętności w walce przy użyciu tylko własnych pięści. Codzienne treningi stały się moim rytuałem, moją drogą do siły, którą musiałem zdobyć, by stawić czoła przyszłości. Z czasem skupiłem się na pracy u lokalnych farmerów, szukając nie tylko siły, ale też spokoju. Chciałem nauczyć się cierpliwości, wytrwałości, poczuć ziemię pod stopami, jakby to miało pomóc mi znaleźć wewnętrzną równowagę. Tak upłynęły tygodnie, a ja czułem, jak buduję coś nowego, coś silnego, ale i pełnego mądrości. W końcu nadszedł dzień, gdy postanowiłem ruszyć dalej. Zawędrowałem do ciemnej jaskini pełnej pająków, które czaiły się wśród kamieni i pajęczyn. Tam, w tej mrocznej głębi, musiałem zmierzyć się z tym, co najgorsze, zarówno z potworami, jak i z własnymi lękami. Po długiej walce, pełnej niepewności, udało mi się zdobyć poziom pięć. To nie był tylko wynik fizycznej konfrontacji, ale także dowód na to, że jestem gotów stawić czoła każdemu wyzwaniu. Zaraz po tym, jak opuściłem jaskinię, wróciłem do mojego grobowca. Chciałem odpocząć, zanurzyć się w ciszy, oddać się refleksji. Wiedziałem, że nie tylko walka ze światem, ale i z samym sobą to najcięższa bitwa. Jednak przynajmniej teraz, po wszystkim, czułem, że jestem silniejszy niż kiedykolwiek. I choć w sercu wciąż była pustka, która nie mogła zostać wypełniona, to wiedziałem, że mam teraz coś, czego nie miałem wcześniej, wewnętrzną siłę, która może mnie poprowadzić dalej. Zamknąłem oczy w moim grobowcu, czując, jak zmęczenie zmienia się w spokojny sen. Następny dzień przyniesie nowe wyzwania.